Siemano, mamy dzisiaj niedzielę. Zrobimy obchód po polach. Idziemy tutaj pierwsze za stodołę, gdzie mamy ziemniaki. Zobaczymy, jak ziemniaki. Zaraz wam pokażę. Tu mamy jadalnego denara. Już ładnie wychodzi. Tutaj mamy przemysłówkę. Jeszcze słabo wschodzi, ale już też zaczynają się pojawiać. Jeszcze parę dni i będą na wierzchu. Zaraz rozgarniemy gdzieś, zobaczymy. Tutaj już zaczynają wychodzić. Już coś widać. Ale tutaj były sadzone kalibrem takim do czterdziestu pięciu bodajże. Dosyć drobnym. A na drugim polu mam posiane też czterdziestką piątką, posadzone czterdziestką piątką i powyżej pięćdziesięciu. To powyżej pięćdziesięciu już są ładne rządki widać. Dobra, rozgarniemy zaraz jednego, zobaczymy. Tu gdzie nic nie ma. No i tylko ruszyłem ziemię. Już jest na wierzchu praktycznie. Tu gdzieś nie widzę. O, tu jest. No to ten jeszcze tak ze cztery centymetry trzy mu brakuje. Tak jak mówię, dopiero ciepło u nas się zrobiło tak naprawdę trzeci czy czwarty dzień. Po takich deszczach myślę, że szybko powychodzą teraz już. Później pojedziemy jeszcze na rzepak i na drugie tamte pole ziemniaków. Zobaczymy tam. Siemano, mamy poniedziałek. Zaczynamy kolejny tydzień. Dzisiaj będziemy rozbierać Zetora. Pierwsze jadę na Parczew, jakieś zakupy porobić, rękawice, nie rękawice, bo już wszystko się kończy na warsztacie. I będziemy tak, rozbierać dzisiaj na pewno Zetora i musimy posprzątać warsztat. Miałem wczoraj wam wrzucić coś z pola, ale nie miałem czasu pojechać, reszty dograć. Może dzisiaj pojadę, dogram resztę. To wyjdzie jakoś dwa filmiki pewnie. Dobra, jadę yy, na zakupy. Chłopaki zanim przyjadą, to ja obrócę. Dobra, lecimy. Dobra, wracam z Parczewa. Dokupiłem to, co miałem dokupić. Kupiłem rękawice i dwie lampy te na ścianę, które okazały się wcześniej za słabe. Teraz kupiłem osiem tysięcy lumenów. Podłączymy, zobaczymy, jak będzie to świecić.
I co? Chłopcy już tam ogarniają trochę. Zaraz zajadę im pomogę i będziemy działać dzisiaj z Zetorkiem. Jesteśmy na drugim polu ziemniaków. Tak to już wygląda. <clears throat> Jest bardzo dobrze. Jeszcze wychodzą, ale już jest dobrze. Tamta strona, gdzie jest mniejsza, bo ta jest dużymi posadzona, takimi pięćdziesiąt plus, a tu już jest mniejszymi i te dopiero wyłażą, mają dużo mniejszą siłę, ale też już rządeczki do samego końca. Jeszcze dwa trzy dni i będą ładnie na wierzchu. Nie wiem, czy wy na kamerze widzicie. Jeszcze nie widzicie, ja widzę. Dobra, jedziemy jeszcze na rzepak. Jesteśmy na rzepaku. Jeszcze kwitnie. Ale wyrósł. Tak to wygląda. Jeszcze sporo kwitnie. Przyszedłem jeszcze za stodołę tutaj na te pierwsze pole, co macie na początku filmu. Był robiony, nagrywałem w sobotę, bodaj, nie, w niedzielę. A dzisiaj tak to już wygląda. Jeszcze nie było znać w sobotę, w niedzielę praktycznie, a dzisiaj już o. Także jeszcze dwa trzy dni i wszystko wyjdzie. Tam na końcu pola widzę ładniej, bardziej powschodziły. Dobra, montuję film, wrzucam wam. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawić komentarz, lajka i udostępniajcie.